Stawiłem te piwa z tymi kumplami.
Pan Ząbek znaczy.
Ale on jak tam pozytywnie ustawiony czy nie?
Pa, królu.
Co?
To jak on zbiera na zakończenie, nie? A to znaczy jak to, to przy skrzynki, to ja w, w klasie po meczu dwie stówy stawiałem.
Cyka, pyk, Wciska.
No pyk.
No, to jest skrzynka piwa.
Na otwartym, nie?
Na otwartym i na kodowanym.
Pokręcacie.
Znaczy no, ja ci podam, ale ja i tak
Nie, Ja w B-klasie więc
Znowu to nie podam.
Drużyny i
Nie. No na razie ci tego.
Taka otwierana ta walizeczka, tak?
No bo i to znowu zamiast. Wyjdź, Michał, pierwsza! Sam, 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 sam! Sam, tak! Ej! Ale widziałeś, jak się wyłożył? No tak jak trafiła, żeby tak trafił jak chlebowy.
Albo nawet lepiej.
I teraz okienko! Ja mam!
I co, byliście u tego? U Benka?
Był na...
Ile pękło? No, alkoholu.
Ale tam było... Nie dostało licencji.
Nie dostało licencji i...
Chemik dzięki temu został i później to wszystko
Brama! Ale kurwa mać. Janek, kurwa, co ty czepiasz, ty tam chcesz, kurwa, rozgrywać?
Ja nie, nie przeszkodzą przez ten płot, nie?
Dziki, dziki nie wejdą.
Jeszcze druty koło czasu.
Przede wszystkim dziki nie wejdą.
Ale myślę oglądać.
Idziemy, kurwa, do domu!
A był mecz Polska Francja super, mówię, kurwa, nie, nie patrz na mecz, nie obejrzę, to był tak taki bardzo ważny mecz. Tak bym nie chciał tego
Ale kurwa.
Brawo, Patryk! Brawo, Patryk!
No i sam.
Aj, Szczecin miał na prawo, miał do środka.
Dobrze.
No, kurwa.
Daję. No ale Trujących to są po prostu niejadalne, kurwa, srakę masz.
Akcja była, nie?
Sromotnika.
Takich, takich naprawdę, takich naprawdę, nie, nie?
Zamiast sromotnika pomylić, to trzeba też tam.
Takich naprawdę. No tak, ale to jest...
Tak.
Jak teraz zarząd, kurwa,
Tak.
Ja
Do środka.
No ale kurwa, tam tam
Wal tą bramę, Targon, kurwa.
Krótki, ruki, chuj.
On babę łapie, kurwa.
No.
Ja, jest!
Ej, kurwa.
Patrz, ale teraz to zrobił.
Kurwa mać!
To na karcie zrobił.
Tak, ale wiesz, jak to stosunek
Ale chwilę zagrał.
O kurwa.
Jak
Ja pierdolę.
Brawo. Laga, kurwa.
Siedzi.
Ja pierdolę, no.
No o to chodzi.
Ale ładnie.
Jak ciągniesz to odpowiednio, to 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 ze wszystkim.
O kurwa.
To, to
O, jeszcze co?
Dobra piła, dobra piła.
Idziesz!
Gol, kurwa.
Nie! Kurwa mać!
O, to mogło być.
Nie było.
Popatrz!
Jedzie.
Idź sam, nie bój się, kurwa.
Idzie! Ładuj, kurwa! Dobrze!
Dobrze. Eee.
Ja pierdolę, ty!
Dobrze, kurwa.
Napierdolił.
No, ja myślałem, że to już jest pizdów ten.
Jest.
Kurwa, nie pierdolę!
O.
Ja pierdolę. Nikogo nie było.
Pierwsza akcja w tym, pierwsza akcja w tym.
Patrz!
O.
Ja pierdolę, no kurwa mać!
Czemu tego na stratę jest?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę. Od, od razu.
Którą piłkę już!
Tak.
Brawo, brawo, młody!
Co to?
Wojta, to
To tak kurwa ma taki złe względy, nie?
Kurwa, weź go ściągnij z tego boiska, bo kurwa porody.
No nie, no kurwa.
No nie no.
Ale po co to? No już wiesz, to widziałem.
Ale młody nie trafił, tak?
No jeszcze.
Młody go trafił?
Kurwa, karnego nie trafił. O.
Dawajcie, no kurwa, przegramy teraz chodź na tą bramkę, trzeba jeszcze atakować, kurwa.
Co, teraz ten, ten z szatni ma się wrócić na, na drugi mecz.
No I na skrzydło, na skrzydło, brawo! I to samo wrzucaj. No tak wrzuca, wrzucaj!
No i pierwsza, kurde.
Kurwa mać!
Nie.
Kurwa, gra.
Kurwa, oni cofają tą piłkę, dają cały czas, wie.
Dobra, no jest. No kurwa, kapę.
Znowu, znowu kapeć zleciał?
Patrz!
Nie no kurwa.
Ja pierdolę, no kurwa, ale to medyka.
Ty, ale ty ich rozegrał jakiś kurwa baranku.
No kurwa, bez buta? Nie, to te.
O, i golas.
Brawo,
Pana Grzegorz!
Ja pierdzielę!
brawo, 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 wyjeżdżamy.
Gdzie?
No.
Nie no weź go, kurwa, ty no, ja pierdolę, żeby nie odpierdolił jakiejś maniany.
Brawo, brawo!
Dobrze, Rolu.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie ściągniesz do końca.
Podaj mu, kurwa! Podaj no, kurwa, ma!
Pierwsza!
Ale nie, teraz to już chuj tam.
No i...
Ładuj, kurwa tam.
czterdzieści pięć, wygrać do dwudziestej.
Z taką kastą to każdy wygra. Czego wy się cieszycie?
Jeszcze na, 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 na Polaków?
Nie, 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 zabijam się do chaty.
No dobra, to No, no, trzymaj się.
Na razie. No, no.
Aj kurwa.